Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Karolina, a to jest kanał Twórcze Zacisze. Ja dzisiaj po drugiej stronie kamery, ponieważ jest to dla mnie bardzo wyjątkowy odcinek. Dzisiaj chcę podziękować. Podziękować wszystkim tym, którzy są tutaj ze mną na tym kanale. Niedawno na kanale pojawiło się sto osób, stu subskrybentów. Dzisiaj jest już ich trochę więcej, sto trzynaście chyba osób na chwilę obecną. Moi drodzy, dla mnie jest to bardzo, bardzo e, wspaniała wiadomość. Nie tylko dlatego, że chodzi tutaj o jakieś puste cyferki czy statystyki. Chodzi o to, że ten kanał był e, dla mnie stworzony jako taka forma e, trochę autoterapii, trochę takiego mm, pokazania siebie, chociaż e, nie do końca wiedziałam, czy, czy aby na pewno chcę się pokazywać. Pokazywałam swoje prace najpierw, później pokazywałam pracę ze swoim głosem, któregoś dnia pokazałam też swoją twarz, więc dla mnie było to takie trochę przełamanie siebie, swoich barier i nie robiłam tego, że tak brzydko nazwę to, pod publikę, robiłam to tak naprawdę dla siebie. Ale z biegiem czasu, widząc, że faktycznie tych osób tutaj przybywa, że jesteście, że komentujecie, stało się dla mnie e, takie ważne to, żeby, żeby Wam tutaj było lepiej, żeby tworzyć coś, co będzie inspirować, może trochę coś, co będzie pokazywać coś nowego, nie tylko odtwórcze prace, które wykonuję, ale też jakieś inspiracje dla Was. Ten kanał, no tak jak mówię, on został stworzony trochę tak dla mnie. Wszystko zaczęło się gdzieś w okresie pandemii i trochę to już trwa i, i mam nadzieję, że będzie to trwało, będę się starała rozwijać go jeszcze bardziej. I właśnie dziś, właśnie z tej okazji, że jest Was tutaj już sto osób, czy nawet ponad sto, chciałabym zorganizować taki, taką zabawę, takie rozdanie dla Was. I wymyśliłam, bo wiem, że są tutaj osoby, które zarówno zajmują się scrapbookingiem, jak i takie, które są obserwatorami, ale nie mają, jakby nie tworzą własnych prac, więc wymyśliłam, że stworzę dwie nagrody, które będzie można zdobyć poprzez napisanie komentarza pod tym filmikiem. Komentarz, który będzie mówił o tym, co sprawia Wam radość. Po prostu. Co sprawia, że, że rano chce Wam się wstawać, że jesteście szczęśliwi, że macie uśmiech na twarzy. Więc to jest jakby zadanie konkursowe, a nagroda dla osoby, którą wybiorę, ta osoba będzie mogła sobie wybrać. I będzie to albo voucher, no i sorry, ale <laughs> jest do góry nogami napis. Jest to voucher na kwotę stu złotych Z okazji stu osób na kanale sto złotych na wybrany produkt. Będzie to, może to być albo jakaś gotowa praca, która mieści się w tym przedziale stu złotych, albo coś, co kosztuje więcej. Wtedy za dopłatą będzie można sobie ten voucher oczywiście wykorzystać. Natomiast dla osób, które tworzą i które będą chciały wygrać nagrodę taką bardziej skrapową, też przygotowałam coś ciekawego, tak, tak myślę przynajmniej. I już Wam powiem, tak mniej więcej nie zdradzę wszystkiego, żeby też zostawić jakiś rąbek tajemnicy, ale na pewno w paczce znajdą się tekturki trzy D od Craft Molly. Tekturki też to są tekturki trzy D komunijne z marki Twoja Tekturka. Będzie tutaj maska z Craft Uli. Będą papiery, będzie to mały bloczek z mar- marki Craft O'Clock, bloczek do wycięcia taki męski marki papierów Mintay Papers, duży bloczek taki dziecięcy z Lemon Craft i na pewno będą jeszcze jakieś drobne rzeczy typu pręciki do kwiatów, jakieś cekiny, brokaty. Znajdą się tam też kwiaty, które wykonuję z foamiranu. Mniej więcej wartość paczki to będzie także sto złotych, żeby te nagrody były przynajmniej mniej więcej takie, no, porówno. I, i co? No, chciałam, żeby, żeby w tych paczkach znalazły się różne produkty różnych marek, rzeczy, z którymi ja też pracuję. Chcę się tym z Wami podzielić. Także tak wygląda moja paczka. Paczka, która trafi do jednej osoby, która właśnie napisze tutaj komentarz. Będzie mi też bardzo, ale to bardzo miło, jeżeli ten filmik udostępnicie lub w jakiś sposób oznaczycie, czy zaprosicie tutaj znajomych, którzy zarówno tworzą, bo myślę, że znajdziecie tutaj coś dla nich, jak i tych nawet, którzy nie tworzą, a, a być może gdzieś takie produkty ręcznie robione są im bliskie. I, i będą mogły też tutaj znaleźć coś dla siebie. Ja tworzę też produkty na zamówienie, także myślę, że jedna i druga strona coś tutaj na tym kanale dla siebie odnajdzie. Bardzo chętnie będę czytać też wszystkie komentarze o tym, co lubicie, co, co Wam sprawia radość, ale także będą dla mnie bardzo cenne te komentarze, kiedy napiszecie mi, co jest w tym kanale fajnego, a co mogłabym poprawić. Ja naprawdę nie jestem jakimś znawcą YouTube'a, ani tym bardziej nagrywania, ani, ani tak naprawdę nawet Nie jestem jakimś mistrzem w tworzeniu, jest bardzo wiele osób, które tworzą lepiej, które tworzą dużo dłużej, które, które mają większe doświadczenie. Natomiast ja ciągle się uczę i, i chcę się uczyć tutaj i na tym kanale też z Wami, od Was i dla Was. Moi drodzy, jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za to, że tutaj jesteście. Pozdrawiam Was ciepło, zachęcam do zabawy. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Pa, pa!